Hej, ho, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszy środowy poranek, popołudnie w sumie już popołudnie, piękne popołudnie, słoneczne. No i właśnie dzisiaj tak poczułam, że już miałam przygotowaną tą pracę troszeczkę wcześniej, ale dzisiaj poczułam, że ją Wam przekażę, więc dzisiaj chciałam porozmawiać o tym, jak podnieść swoje wibracje. Jak podnieść swoje wibracje, co to jest w ogóle na przykład niska wibracja, co za tym idzie, co rusza nas w górę i w dół na naszym polu właśnie wibracyjnym, co zrobić, aby utrzymać się w wysokiej wibracji i jak sobie pomóc, aby powrócić do niej. Czyli zacznijmy od tego, co to jest niska wibracja. Niska wibracja, ujmując prosto, jest to zamglony, zagubiony umysł na poziomie fizycznym. Co za tym idzie? Niskie emocje, takie jak złość, strach, nienawiść, frustracja. Wysoka wibracja na przykład to miłość, wdzięczność, radość, zrozumienie, akceptacja. Czyli tutaj widzimy, mamy dwa bieguny. Mamy w sobie wibracje, które ciągle się wymieniają, przesuwają się na poziomie takiej skali z wysokiej na niskiej, z niskiej na wysokiej i na odwrót. Jest w nas bardzo duża różnorodność emocji. Tutaj wymieniłam tylko parę takich podstawowych. Co rusza nas z góry do dołu i z dołu do góry? To są nasze myśli i emocje. Myśli, sytuacje, eventy. To, co jest wszystkim tą częstotliwością, która wstawia nas w wibracje. Czyli na przykład spotykamy się z kimś i po spotkaniu czujemy się bardzo zmęczeni, to znaczy, że ta osoba możliwe, że ssała z nas tak jakby tą energię naszą. I na odwrót, czasami się z kimś spotykamy i po prostu czujemy się jak nowonarodzeni, zmotywowani, szczęśliwi, to wtedy to też świadczy o tym, że ta osoba dzieliła się z nami tą swoją pozytywną energią. No i tutaj teraz chciałabym Wam powiedzieć, co robić, by utrzymać się w tej wysokiej wibracji lub jak sobie pomóc, żeby do niej po prostu powrócić. Po pierwsze, nie jedzmy mięsa. Może to zabrzmi trochę dziwnie dla niektórych, ale wszystko, co ma serce i twarz, krzywdzi nas na poziomie fizycznym, mentalnym, wibracji, ale również na poziomie karmicznym. Nasze ciało nie potrzebuje mięsa. Jajka oraz nabiał jest ok, jeśli to czujesz, jeśli jest taka potrzeba. Również to zależy od Twojego typu ciała, ale jeśli możemy zminimalizować zjadanie mięsa, zwłaszcza czerwonego, to lepiej tego nie robić. Numer 2. Odpuścić sobie wszystkie uzależnienia.
Należy je zrozumieć. Na uzależnienia należy zrozumieć, że nie dają nam żadnych właściwości tak naprawdę. Twarde narkotyki, alkohol, tabaka oraz leki na receptę również robią ogromne spustoszenie na każdym poziomie odbierania częstotliwości wysokich wibracji, tak samo jak mięso. Jak wspominałam, twarde narkotyki to też leki na receptę. Lekarstwa na receptę tylko ukrywają choroby, nigdy nie uleczają. Są one stworzone po to, aby generować pieniądze na bolączce człowieka. Ktoś kiedyś zapytał, a co z psychodelicznymi roślinami, jak grzyby, ayahuasca, peyote, marihuana? Więc pada takie pytanie. No i można tu powiedzieć, co one powodują. One nie powodują takiego spustoszenia, jak wymienione powyżej, ale ich nadużywanie to wprowadzanie nas w sztuczne przechodzenie w inny wymiar. Jesteśmy kompletni i dlatego nie potrzebujemy zewnętrznych substancji, aby mieć eteryczne doświadczenia. Na przykład ecstatic dance jest bardzo fajną formą, gdzie w sposób zupełnie trzeźwy wprowadzasz się w stan eteryczny. Możemy taki stan doświadczyć również podczas medytacji, gdzie wszystko wypływa podczas naszej kontroli. Jogi, ćwiczenie jogi, oddechu, łączenie się ze sobą. Podczas tworzenia intencji, marzeń w zamyśleniu jest to również forma medytacji. Palenie marihuany na przykład wydaje się, że wnosi w nas wibracje, ale zawsze będzie odbicie powrotne i do tego jesteśmy zależni od czynników zewnętrznych, a nie od siebie, czyli ograniczamy swoją moc. Jak wybierzesz taką drogę, to nigdy nie rozwiniesz się w wolności umysłowej. Wyobrażenie jest połączenie ze wszechświatem, jest czystym połączeniem świadomości z intencjami. Intencje są bardzo ważne. A jeszcze chcę dodać, że dzisiaj jest 21, czyli jest dzisiaj Noc Świętojańska i właśnie dzisiaj jest wspaniały dzień właśnie na to, aby stworzyć intencje, obmyć ręce na przykład w źródlanej wodzie, czy na przykład zapalić jakieś zioła i oczyścić swoją energię wokół siebie, wysuszone zioła na przykład tymianku, rozmarynu, pokrzywy, szałwi. Więc dzisiaj jest dobry czas właśnie na składanie intencji.
Kolejna sprawa, co możemy zrobić. Odpuśćmy i obserwujmy swoje myśli. Musimy być świadkami, co myślimy i jak się czujemy. Skupiamy się tylko na tym, co sprawia nam przyjemność. Tylko na tym. Podążaj za tym, co sprawia ci przyjemność. Naucz się rozpoznawać, co przyjemne, a co ciągnie cię w dół. Co pomaga nam się wznieść na wysoką częstotliwość? Słuchajmy muzyki. Jest to bardzo efektywny sposób na wzniesienie wibracji. Ćwiczmy. Ruszajmy się regularnie, niech to będzie częścią naszego życia. Ruch uwalnia endorfinę. Kontaktujmy się z naturą. Jest to jeden z elementów, który widzimy w 5D, więc warto się z nią łączyć. W 5D, czyli znaczy w gęstości. My jesteśmy, nasza planeta Ziemia, jesteśmy w gęstości 3D, czyli dużo rzeczy nie widzimy, nie czujemy, bo mamy po prostu taką osłonę na naszej planecie. Ale jest też kolejny poziom, jest ich bardzo dużo actually, bo jest ich 12. W piątym już właśnie natura, bycie z naturą już nas wprowadza w ten właśnie piąty wymiar, czyli tą piątą gęstość. Spędzajmy czas z przyjaciółmi. Przebywanie z ludźmi, których kochamy, szanujemy, uwielbiamy, śmiejemy się z nimi, żartujemy. Są to ludzie, z którymi chcesz spędzać czas. Chodźmy w miejsca, w które sprawiają nam przyjemność. Kino, teatry, biblioteka, galeria, kawiarnia, gdziekolwiek, na ławkę w parku, cokolwiek sprawia ci przyjemność, po prostu to rób. Omijaj tych, co sprawiają, że czujesz się źle. Jeśli masz poczucie po spotkaniu z nimi tak, jakby cię ciągnęli w dół swoimi historiami, plotkami, dramatami, omijaj szerokim łukiem tych, co widzą, jak nacisnąć taki czerwony guzik w tobie. Oni wiedzą, że to obniży twoją wibrację. Bardzo często są to ludzie nam bliscy, na przykład rodzina. To wtedy musimy się nauczyć, jak po prostu nałożyć na siebie taki skafander ochronny i nie brać tego do siebie, co oni mówią, nie dać się po prostu wyprowadzić z równowagi, bo to wówczas wtedy obniża naszą wibrację. Kolejną sprawą, którą możemy użyć, kolejną rzeczą, <laughs> sprawą, którą możemy zrobić lub możemy użyć, to są kryształy. Kryształy trzymają wysoką wibrację i miejmy je przy sobie, w kieszeni, w formie naszyjnika czy kolczyków. Miej jeden pod poduszką, jak śpisz. Na przykład Lapis Azul pomoże ci się połączyć ze źródłem. Pomoże ci się utrzymać w harmonii też czysty kwarc. Czysty kwarc również pomoże utrzymać cię w skupieniu. Jeśli na przykład masz problem w pracy, że jesteś ciągle rozproszony, kup sobie taki mały kamyk i trzymaj go na swoim biurku w pracy czy przy sobie. Pomoże ci się on skupić.
Zielony ametyst na przykład przytrzyma cię przy zdrowiu. Różowy ametyst na przykład utrzyma cię w harmonii. Mają w sobie bardzo dużo energii miłości. Kryształy są istotami jednowymiarowymi. Są świadome, posiadają częstotliwość czystej egzystencji, mają pole orginowe, które jest bardzo mocne. Jeśli im nadamy moc i intencję, wówczas wtedy nabierają bardzo dużo siły. Więc nadajmy im swoją energię miłości, serdeczności, wdzięczności, zdrowia, obfitości, ochrony i pozwólmy się im zaopiekować. Myjmy je, wystawiajmy na słońce, dbajmy o nie, rozmawiajmy z nimi tak, jakby były te kryształy naszą częścią. Dbajmy o nich jak o siebie. Co jeszcze możemy zrobić, żeby właśnie wznieść naszą wibrację? A na przykład bądźmy artystyczni. Twórzmy, budujmy, naprawiajmy, malujmy, twórzmy muzykę. To wznosi naszą wibrację. Używajmy stymulantów zapachów. Olejki eteryczne, świeże zioła. Twój nos jest połączony z pamięcią, dlatego przywołuje on miłe wspomnienia oraz czyszczą powietrze. Używaj olejków na poduszkę, na noc, a będziesz wysypiać się wspaniale. Obserwuj swoje myśli. Jest to bardzo ważne, jak spacerujesz lub przemieszczasz się z punktu A do B. Jak przechodzisz, zauważaj rzeczy, które cię otaczają, które są piękne. Nie skupiaj się na brzydkich rzeczach. Zacznij widzieć świat pięknym, doceniaj to, co masz. Emocje wdzięczności mają ogromną siłę. Woda. Kolejna sprawa, woda. Pływanie, kąpiele, prysznice, wodospady, oceana, morze. Chodzenie po deszczu świadome w taki deszczowy dzień. Wszystko to podnosi Twoją wibrację, ponieważ woda ma bardzo wysoką wibrację i jest bardzo blisko źródła. Pamiętajmy, aby się śmiać, żartować, wygłupiać. Nawet jeśli jesteś w słabszym nastroju, ale nie głębokiej depresji, zmień swój nastrój poprzez udawanie. Udawaj, że jesteś wesoły i trzymaj się w tym stanie, aż twoje samopoczucie się zmieni. Jest takie powiedzenie fake it to make it. Przez chwilę poudawania, aż nagle się zmieni i już jesteśmy w tej wysokiej wibracji. Nie bierzmy życia za poważnie. No i nauczmy się identyfikować przede wszystkim, co sprawia nam przyjemność, a co nie. Taki krótki filmik na dzisiaj właśnie, żeby przypomnieć sobie i podzielić się tym z Wami. Są to bardzo proste metody, które na dobrą sprawę każdy może zrobić. Nie musisz być bardzo wykształcony po studiach i nie wiadomo co robić i potrzebujesz parę minut dziennie na każdą z tych ćwiczeń i naprawdę Twoje życie zmieni się na lepsze.
i na bardziej szczęśliwsze i jak ty będziesz szczęśliwy i wesoły i będziesz w wysokiej wibracji, zobaczysz, zaczniesz przyciągać wspaniałe, cudowne istoty, sytuacje i wszystko w twoim życiu się zmieni. No to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego razu. Na razie, pa, pa.